Sięgam do pierwszych dni swojego nowicjatu, 92 rok, jest magistrem nowicjatu, ksiądz nowo nas przejął jako nowy magister nowicjatu po księdzu, który uchodziło w zgromadzeniu, że tę funkcję magistra nowicjatu spełniał bodaj drugi, najdłuższy taka kadencja, ponad 20 lat, ksiądz Józef Wiśniewski, po nim młody ksiądz, ledwo tam był po 30, bodaj 33 urodziny, lata Chrystusowe. Tak pamiętam, jakoś ksiądz Kępiak miał w naszym nowicjacie, ksiądz Ryszard Kępiak. I pamiętam, że od początku tych pierwszych dni nowicjatu nam mówił o tym, że po Soborze Watykańskim II z kapłaństwa na Zachodzie odeszło rzesze, rzesze, chyba nie wiem, czy tam podawał liczbę, ale to gdzieś było około 100 tysięcy kapłanów i puentował to zdaniem, że no bo jak można robić, nie będąc księdzem, to co ksiądz robi, czyli chodziło o to podkreślenie tej wagi kapłaństwa powszechnego w miejsce kapłaństwa ministerialnego, służebnego, czyli hierarchicznego, to po co być księdzem? I że ten trend po soborze na Zachodzie był bardzo widoczny, u nas nie. Ale jednocześnie też wskazywał ksiądz Kępiak na przyczynę, inaczej na skutek, że po Soborze Watykańskim na Zachodzie w konfesjonałach albo je wyniesiono konfesjonały, albo że to były takie miejsca, gdzie chowano szczotkę, miotłę, wiadro, odkurzacz, co tam było do sprzątania kościoła, jakie niepotrzebne budki. No i pamiętam tego czasu, to już jest poza nowicjatem, ale nie pamiętam, który to jest rok, Jan Paweł pisze taki dokument o sakramencie pokuty. Ja później też w oparciu o ten dokument tam między innymi pisałem magisterkę z teologii. No i to się tak ładnie przyjmowało, że ten dokument był po to, żeby zażegnać kryzys sakramentu pokuty, jaki nastąpił po Soborze Watykańskim II. Na Zachodzie, zwłaszcza u nas, to tak no, Cały czas jeszcze dużo ludzi u spowiedzi było i księża się w jakiś sposób tak spowiedzią biedzili. Te wszystkie spowiedzi, jak ktoś jeszcze pamięta, z dzieciństwa, z młodości, na Boże Narodzenie, na Wielkanoc, to był wielki wysiłek dla kapłanów, plus spowiedzi pierwszopiątkowe, wołanie do spowiedzi, do umierających. To jeszcze pamiętam na katechezie w czwartej, w piątej klasie, jak siostra Elekta nam mówiła, że bycie księdzem to jest taki ciężki zawód, bo każdej nocy może ktoś przyjść i chcieć księdza do chorego. No to ja już się nic z czym takim nie spotkałem. Znaczy szczęśliwie się spotkałem w Afryce, w Sudanie, w Wau. Byliśmy w gościach. Przyjechaliśmy z Toń do Wau i tam był taki chyba ksiądz Pasquale, Placido, Domingo Placido. I on w nocy gdzieś wychodzi. Się zastanawiam, co się stało, do chorego był wołany. Jeszcze tam wierzyli w Wau, żeby księdza wołać do umierającego.